W ramach projektu Bibliostacja Integracja realizowanego przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Działdowie uczestniczyliśmy w rodzinnym spotkaniu z mitami i tradycyjnymi baśniami słowiańskimi.
Szanowni Państwo, znajdujemy się przy Miejskiej Bibliotece Publicznej w Działdowie. Fantastyczna muzyka i atmosfera, pogoda również nam dopisuje. E, Słyszymy w tle panią Katarzynę Enemuo Jackowską, pana Jarka Kaczmarka. Są to opowiadacze studni O e, we wspaniałym widowisku opowieści Żywa Woda. E, Jest to działanie projektu Bibliostacja Integracja, które przygotowaliśmy dla naszych czytelników na zakończenie tego lata. Ale to jeszcze nie koniec projektu, przed nami kolejne wydarzenia, na które serdecznie zapraszamy.
Projekt dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury.